Wojownikiem walczącym o pokój na ziemi. Osiemdziesięcioletni Yoshikazu Kono dokonuje tego rytuału we własny sposób. Dla niego misogi jest jednym z najważniejszych elementów filozofii Aikido.
着物を水につけておくと柔らかになって中の繊維だけ残るでしょう。
Kiedy wkładasz kimono do wody, usuwasz z niego cały pył i zostaje to, co najważniejsze.
人 間 もい ろ んないろ んなもの でこう覆って 歩く。それがみそぎ をす ると洗わ れるというと、周り の余計なものはなくなって、真 ん中の 大事な芯だけ残ってくる。
Ludzie są jak kimona, ich serca i umysły pokryte są mnóstwem pyłu. Jeśli oczyścisz swój umysł i serce, znika wszystko, co niepotrzebne.
で、この芯が強くなる。
Po zakończeniu rytuału mistrz zaprosił mnie na trening Aikido, który odbywał ze swoją rodziną.
今までは芯はこれだけだ。
Kono w niezwykły sposób tłumaczy istotę Aikido. Mistrz twierdzi, że siła Aikido jest jak laser, mała, lecz bardzo potężna. Skierowując całą tę energię w jeden mały punkt, osiąga się niezwykłe rezultaty. Po powrocie do Tokio postanowiłem poznać Aikido z bardziej praktycznej strony, bo słyszałem, że niektórzy dawni mistrzowie zwykli sprawdzać swoje techniki na ulicach miasta. W dzielnicy Shinjuku spotkałem się z Kanazawa-san, prywatnym detektywem, który twierdzi, że znajomość Aikido bardzo pomaga mu w pracy, bo wykonywane ruchy są bardzo subtelne.
あの、他の人が見て何やってるかわからな いですね。
Kiedy ludzie widzą Aikido, nie mają pojęcia, co to jest.
例えば、殴 るはわかる で しょ、これ。
Na przykład wszyscy dobrze znają ten gest.
私悪い人。でも合気 道は例えばこ うやられても、こうや ってやられても、痛い、痛い、痛いですって言って、どっちが悪いかわからない。
Ale gdy zastosuję Aikido, by zadać ból, ludzie nie wiedzą, co jest grane.
Kanazawa-san, do you use any weapons in your training?
Czy używasz jakiejś broni?
Wow, the flashlight.
そ れを時々ね、
This is a flashlight, yes.
To latarka.
時々、sometime 武器になる。
Oh, this could be used as a weapon.
Tego można użyć jako broni.
Like if I grabbed you?